Siemanko byczki, z tej strony Lisek i witam was na kanale Lisek FIFA. I dzisiaj kolejny pick z ikoną Moments 93+. I mam nadzieję, że pójdzie nam troszkę lepiej aniżeli w poprzednim odcinku, bo w poprzednim odcinku paradoksalnie było doskonale do pewnego momentu. I ten moment nadszedł niespodziewanie, tak jak niespodziewanie pokażę wam mój skład, który wygląda tak. Nie no, żartuję. Nie no, skład wygląda w sumie tak samo, te nagrody za FUT Champions. W ogóle już ogłaszam wszem i obec, że nie będę nagrywał, nie będę grał już FUT Champions na tym koncie. Po prostu. Nie chce mi się grać już FUT Champions tutaj, w tej Fifie, na tym koncie. Będziemy grać na głównym te 2-3 tygodnie. No te FUT Champions totalnie nie grzeje, a na głównym koncie pewnie też będziemy grać tylko do pierwszej porażki. No bo sami widzicie, nagrody nie mają żadnego sensu i tyle. Będziemy sobie robić jakiś content, nawet szczerze, nawet paczka 85x10 jest lepszym contentem aniżeli nagrody za FUT Champions, czyli no nie warto, po prostu moim zdaniem nie warto. Na początek tego odcinka jednakże mamy tutaj przygotowane trzy mocarne paczki. Co ja gadam? 4,5, czyli 4, można powiedzieć, że to jest paczka 45x 85+. Ale zanim, to mamy tego pika, którego dostaliśmy. O, nawet dwa piki, widzowie. Pik, pik, Pikachu, let's go, pierwszy pik. I mamy tutaj, wow, Kessie z Barcelony, aż tego wezmę. I drugi pik. 1 z 3, 84+. O Jezu, ale oddaję. Widać, że zmienili troszkę podejście do FIFA 22, włodarze z EA. Pięknie, pięknie to wygląda. Bardzo lubię, kiedy zaskakują mnie te karty. Spodziewałem się Totsa, spodziewałem się jakiejś karty specjalnej, jakiegoś shapeshiftera, a tu tak znienacka nas wzięli, można by rzec. Blind. Okej. W takiej paczuszce Blind też to cieszy, jak najbardziej. Chcemy takich paczek więcej. No i na późniejszy okres mamy tego pika. No i ten pik czuję, że kurczę, może znowu być mocny. Na głównym koncie ten pik był jeszcze mocniejszy, to wam mogę powiedzieć. Więc wpadajcie na kanał Lisek FIFA, bo tam się dzieją naprawdę cuda. Naprawdę, naprawdę cuda. I to takie, że no nie spodziewalibyście się. I moi drodzy, zaczynamy. No 45 piłkarzy, 85+. Let's go. Zaczynamy od 10 players. Brum brum. Na ostatni moment wyjeżdża brum brum i jest, proszę państwa, zdążył. Zdążył, nie spóźnił się, jest idealnie, świetnie się pokazał. I moi drodzy, ile duplicate? One, only one. I tu jest Russell. Okej. Torres. Okej, dobra. No i patrzcie, no i to już jest fatalna paczka, nie? Ile w ogóle będzie tutaj jakichś walkoutów? Możemy sprawdzić, w sensie totsów. Okej, 4 totsy. No dobrze.
Matko jedyna. No nie, no ta paczka troszeczkę mnie zbiła z tropu, tak szczerze mówiąc. Masakra. Wymienne? Niewymienne, czyli trzeba go przepalić. Partnerem kanału jest g2a.com. Znajdziecie tam gry, akcesoria w świetnych cenach. Link w opisie. Polecam. Okej, kolejna paczka. Kolejna paczka 10 zawodników. 85 plus. Let's go. Zero duplicate, please. Zero duplicate. Okej, więc... O, o, o. Jesteśmy na półmetku. Nie, come on. Przecież taki żart. Przecież te paczki taki żart. Taki żart. Naprawdę. Ten Romarinho w ogóle jest ciekawą kartą bardzo. I wygląda dobrze, paradoksalnie. Ale no. No i Król Polski Lewandowski. Nie wiem, czemu to co mi nie dało. No ale cóż. Zdarza się i tak. Zdarza się i tak, więc teraz, moi drodzy, let's go. Prime Electrum Player Pack. Okej. No nie wygląda to najlepiej. Nie wygląda. Moi drodzy, teraz najważniejsze dwie paczki, trzy paczki w zasadzie. Five. Five player, 85 plus. Let's go. Rączki w górę. Rączki w górę. Team of the season. Dajcie coś. Suarez? Nie. Coates. Nie. Araujo. Byłem blisko. Byłem blisko. Zero duplicate, okej, chociaż tyle. To są plusy, no. Żyjemy w takich czasach, że zero duplicate to są plusy. Moi drodzy, kolejna paczka, 85x10, tym razem znowu Brum Brum. A może dwóch Brum Brumów. Matko jedyna, co by się działo? Dobra, pomijamy. Zero duplicate, prosimy. Prosimy, zero duplicate. Aj, 3 duplicate. O, no, wysokie overale chociaż, ale no wiecie, do niczego nam to w tym momencie zbytnio nie jest potrzebne. Okej. Czy ja coś trafię takiego, wiecie, coś ciekawego? Na przykład jakiegoś Ronaldo, Neymara, cokolwiek. Bym się ucieszył wtedy. Ale no takie karty nie grzeją, nie grzeją nas. No i moi drodzy, przepaliliśmy te trzy karty po to, żeby odblokować, zrobić w zasadzie sobie trzy piki z trzema kartami Shapeshifta. Zobaczymy, czy coś dobrego tutaj jest w ogóle możliwe, żeby wyleciało. Pierwsza karta zwykła, ale statystyki takie ciekawe. Grealish 95. Bardzo fajna karta, szczerze. No to już jest fatalna karta, tak jest. <clears throat> I zobaczmy. Okej, no fatalna. Koller. Grealish na ten moment moim zdaniem win. Ja jestem zdania, że ten pik nawet taki przyjemny, bym powiedział. 50 tysięcy, karta fenomenalna. Zresztą jak każdy Grealish.
Teraz od końca może sobie polecimy. No i fatalna karta, Cloud Mohik. Nie potrzebujemy. O, tutaj jest Hero na końcu. No to też jest karta fatalna. Nie potrzebujemy. I zobaczmy. Gomez? Nie. Fernando Morientes. No fatalnie. Słabo. To przyznajemy tutaj bez bicia. Bardzo słaby pik. Bardzo słaby pik. No i widzowie. Ostatni pik z tych shapeshifterów. Ok, already owned. Sane 96. Wow. No, mocno. Oj, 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 Gomez, okej. Dobra. Bierzemy Gomeza, żeby Sane nie przepalać. I tutaj już brum brum, tym razem nowy wyjeżdża z salonu. Pomijamy i zobaczmy. Życzę sobie dwa duplikaty. Jak będą dwa duplikaty, to znaczy, że trzy duplikaty. Kurczę, jakby były dwa, to by oddało mocniej. O matko. 2, 4, 5, dwie karty. Poważnie? Och, nie no, dla mnie aż brakuje słów. Przechodzimy do pika z ikoną. No i moi drodzy, lecimy z tematem. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, sześć, 10 pików, 82+ i oczywiście pik z ikoną. Zobaczmy, czy te piki coś tutaj się pozmieniały. Jedziemy z tematem. Okej. No na ten moment jest tak średnio, bym powiedział. No tak średnio. Ale zobaczmy, może jest Totsik. Okej, Zimmerman. Karta już znana w pewien sposób. No nie no, coś się zepsuło. Zdecydowanie jakaś wajcha została ściągnięta w dół. Ale Rudiger z Realu. Okej. Okay. Savic. 94 w porządku. Hojba. Hojba, ja. Brzozowicz. Dobra, weźmiemy go sobie, bo i tak już nie mamy żadnych paczek do otworzenia. Sornoza! No dobra, no piki jak piki. Ale widzowie, najważniejszy pik tak naprawdę przed nami. No ja mam nadzieję, że odda. No tyle wam powiem. Ale żeby nie było zbyt łatwo, to standardowo my nie mamy czterech pików do wyboru, tylko mamy jeden. I dzisiaj wybieramy pik z numerem 2. Ale to jest jakiś Van Basten. No ta, dobra. Chociaż ten shooting, no można powiedzieć, że serce zadrżało. Bierzemy kartę z numerem 3.
Okej, no to tak mi właśnie wyglądało na Henry'ego, no ta. Ta. Bo 97 chyba ma Nazario. Pellet ma chyba 9,8 nawet shootingu. Jedziemy. Też karta ofensywna raczej. Okej. A, Rivaldo, okej. Dobra, więc co by się nie działo, jest okej. W sensie na pewno nie będę miał bólu tyłka, że... Na pewno nie będę miał bólu tyłka, że coś mogłem mieć super świetnego i tak dalej. Teraz tylko... No niech, kurczę pieczone, się zadzieje jakaś magic i coś fajnego tutaj wyleci. Fajnie by było po tych pikach, bo ja jestem zdania, że te piki oddają, no zdecydowanie nawet. Netherlands. No albo nie oddają, no. Zależy jak leży. Chyba nie oddają jednak.